Cześć, siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy oczywiście na CaseHug. Kochani, na samym wstępie oczywiście pamiętajcie, kodzik HOWEK, macie dwadzieścia procent bonusu do doładowania i darmowe cztery złote. I oczywiście cały czas dostępne dla was giveawaye do zgarnięcia. Yy, parę naprawdę bardzo fajnych yy, skinków, jakie wam się tylko podobają, o takie możecie walczyć, na przykład yy, Kałaszek, Neonowa Rewolucja, Factory New za, za sto dwadzieścia, minimalna wartość doładowania osiem złotych i może, i może być yy, wasz. Moi drodzy, evencik Battle of Olymp, Bitwy Olimpu, nowe skrzynie, Olympus, Atena, Sparta, Glory i Apollo. Robimy dzisiaj opening, yy, zobaczymy, co z tego leci ciekawego, czy w ogóle coś yy, leci ciekawego. Mam nadzieję, że, że tak. Yy, mam nadzieję, że tak. Dobra, tu sobie polećmy te najtańsze po, po pięć. Za dwie dyszki. Dobra, lecimy. Okej, pięć siedemdziesiąt sześć, lipa. Lecimy dalej. Uch, ja pierdolę, jakby tak to siadło, to nie wiem, chyba bym zemdlałbym chyba. Jak to w ogóle yy, cenowo stoi? tysiąc dwieście, no to zajebiście by siadło. Okej, dziewięćdziesiąt dwa, yy, dziewięćdziesiąt dwa grosze na, na plusie. Przycięło mnie trochę, sorry. czternaście, no, no, no tu, tu ta skrzynka Olympus nie oddaje, jak na razie. Nie oddaje w ogóle, dobra. Tutaj Royalek teraz, ciekawe czy co tu poleci. Oby coś drugiego. No. No nie porwało mnie to, nie porwało mnie to, nie będę, nie będę ukrywał. Okej, zobaczmy teraz. Znowu Royalek. Znowu ta sama cena. dziewiętnaście złotych. No nic, moi drodzy, no y, Olympus nie oddaje, y, nie oddaje y, w ogóle. Olympus nie oddaje w ogóle. Lecimy do, do, do Ateny. Też po pięć. O, to tanie skrzyneczki to. Okej. Trzy dychy. No średnio, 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 mocno średnio, naprawdę.
Chuj, jakby tak siadły te trzy kosy. Tutaj i ta koska ile jest warta? tysiąc, tysiąc osiemset, nic. Oj, taki Tiger tu ci jakby poleciał za cztery kloca. Mhm. Oj, tutaj fajnie siadło, tu fajnie się, co tu, ta emeczka za sześć dych. Mm, dobra, to tak. Yy, zrobimy sobie, yy, zrobimy sobie tak. I dobra, i lecimy, lecimy dalej. I lecimy dalej. No dobra, tutaj lipa. Tutaj lipa. O. Oj, ta strona mnie wy, wykończy. <laughs> Albo sprzęt prędzej. No kurwa, no ta też nie chce oddać, nie chce dać nic, nic. Raz, raz dało w miarę i, i nic poza tym. No oczywiście wiadomo, no Apollo, ta skrzynka za dwieście złotych, no tam możemy się spodziewać yy, czegoś, yy, czegoś, yy, czegoś ciekawego, no że tam kurwa rzuci czymś konkretnym, nie? Dobra, Royal, dawaj coś dobrego, dawaj coś dobrego. No nie jestem, nie jestem za, zadowolony w ogóle z przebiegu tego openingu. Sparta. Sparty sobie polecimy. Dobra, po cztery. No, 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 no. Dobra, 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 jest git, jest dobra. Jest w porządku. Jest, jest w porządku, dobra. Ale, mm, ale czekajcie. Zrobimy y, inaczej, bo tutaj tak, mam jeszcze Glory i Apollo. Apollo będziemy otwierać po jednej, te Glory po dwa. Dobra, to te sobie będziemy otwierać po trzy. Tak, tak to będziemy, będziemy działać. Szajs. Znowu szajs. No dawaj, kurwa, rzuć czymś, rzuć czymś dobrym. No dobra, no lekki plus, no ale no nie, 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 nie satysfakcjonuje mnie w ogóle taki plus. Pizda znowu.
Sparta.
Stary, mega bym chciał z tobą nagrać TikToka, jak
Już.
Dobra, i lecimy dalej. No nie, no kurwa, no lipa, lipa to wygląda. Tu chyba trzeba wlecieć po prostu w tego Apollo i tam, tam przypierdol. Dobra, Royal, i dawaj, dawaj kosę, daj, daj kosę dla mnie. Bo, bo, bądź posłuszna. No dobra, dało za dwieście osiemdziesiąt, no to dobra, tu teraz zajebiście poleciało. Teraz zajebiście oddało. Okej, dobra, dobra. Można powiedzieć, że y, trochę jej y, wybaczam nieposłuszeństwo. I moi drodzy, teraz Glory. Skrzynia Glory. Lecimy po dwie. No. No nie, no nie, no, no, no nie. Możesz lepiej, możesz jeszcze lepiej. Wykaż się trochę. Tutaj na sto sześćdziesiąt kosztuje to. No daj dla mnie coś, daj dla mnie. Pizda, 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 pizda cały czas. No kurwa, dalej w plecy, dalej w plecy. Co z tego, że daje w miarę, w miarę drogo, ale to nie jest drogo jak na tą skrzynię, no. Dobra, zaraz zobaczymy, jaki tu Royal poleciał. Co tu jest? Ile to kosztuje? O ja pierdolę. O kur... Ho, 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 tu są naprawdę bardzo fajne skinki. No przecież jakby to poleciało, no to jesteśmy zarobieni. A za dwadzieścia cztery tysiące, co dało? No dobra, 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 dało w porządku, dało w porządku. Lećmy dalej. No, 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 no. Okej, okej, dobra, jest, jest, jest git, jest git. Dobra, mamy tysiaczka. Apollo kosztuje dwieście. Czyli moi, moi, moi mili, drodzy państwo, lecimy z Apollo. Skrzynia za dwieście złotych. Gamma Doppler za dwadzieścia siedem tysięcy, Lora za siedem, sześć i pół, Marble Fade za, za pięć. Jest, jest o co, tu jest grubo. Dobra, lecimy.
Dobra, jest okej, trzy dychy na plusie, nie ma, nie ma tragedii, ale stać tą skrzynię na, na dużo, dużo więcej. Dol, no nie doleci, kurwa, no. No nie, no to to w ogóle kurwa wstyd, że takie coś dają, kurwa, skin za czternaście złotych w skrzyni za dwieście. To jest, to jest padaka. Muszę, kurwa, no musi jedna kosa polecieć. Kurwa mać. Nie wiem, co mam powiedzieć, jestem zawiedziony w chuj. Ja pierdolę, co to za skiny w ogóle rzuca? No nie, no nie, no to jest kurwa padaka. Dawaj kurwa dobrego skina. No iż kurwa nie mogło dolecieć albo zostać tu. Kurwa, patrz co tu było, patrzcie co tu było. Ja pierdolę. Ile to koszt... Nie wytrzymam, kurwa, jakie gówno. Jakie kurwa gówno. Nie, ja to, to nie, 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 nie. Ja kurwa muszę lecieć dalej tą skrzynię. W ogóle, co to był? Czy to szajs, chuj mnie takie rękawiczki, kurwa, gdzie one są w ogóle? No nie, no nie, no nie. To nie do mnie tak, nie do mnie. Patrz, kurwa, szmatę jebaną. Nie odpuszczę. Musi w końcu siąść, no nie doleci przecież dziwka. Teraz. trzysta jedenaście. Stać na więcej, stać na więcej. Okej, dobra, ile te rękawiczki kosztują? Ja pierdolę. Pojebani oni są. Dawaj mi kurwa kosę. No i gówno jakieś na sam koniec, kurwa, za dwadzieścia złotych. Ja pierdolę, śmiechu warte. Nie, szczerze, no spodziewałem się, spodziewałem się czegoś o wiele, o wiele lepszego. Niestety, kurwa, no. Ale ta Apollo ma w chuj potencjał, tam może pierdolnąć czymś dobrym, może, jakby tak kręcić, kręcić i kręcić, to w końcu by ukręciło coś dobrego na pewno.
No ale no niestety nie tym razem, no. Niestety nie tym razem. Moi drodzy, skinek dla was. Dla was ode mnie. Co by wam tu dać? Damy wam tego szabrownika, hasło konkursowe, jak możecie się domyśleć, szabrownik i skin leci do kogoś z was. No i oczywiście pamiętajcie o tym evencie. Im wyżej jesteście w tabeli, tym oczywiście lepszy skin. Tutaj wiadomo, yy, strzał w te kolumny greckie i, i, i coś wam yy, fajnego może polecić. No i marketplace wiadomo, no kupujecie na co tam macie ochotę i yy, też możecie sobie coś, yy, coś yy, zgarnąć. No dobra, no polećmy sobie tak, no. Kubi, otwórz od razu i, i tak to właśnie, tak to działa. Tak to działa, leci sticker za cztery kurwa grosze, chuj mu w dupę. <laughs> To by było na tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.